Znajdujemy się teraz przy ulicy Łęczyńskiej, ulicy, która sama w sobie ma problemy, bowiem wystarczy popatrzeć na nawierzchnię i od razu widać, jakiej naprawy wymaga, po to, aby samochody mogły spokojnie przejeżdżać. Generalnie drogi są problemem numer jeden w tej części, w tej części miasta, bowiem większość z nich to drogi, które można by nazwać, które można by nazwać drogami polnymi, a więc wymagana jest również poprawa zarówno nawierzchni, jak i, jak i budowa dróg, czy budowa ciągów pieszojezdnych. Jeśli jesteśmy przy drogach już, pilnej konieczności wymaga ustawienie świateł na ulicy Łęczyńskiej na wysokości szkoły numer dwadzieścia sześć, szkoły dla dzieci specjalnej troski, nazwijmy to w ten sposób. Oczywiście przy tych sprawach infrastruktury drogowej należy wspomnieć także o wale, a właściwie o ścieżce rowerowej, która jest na wale, która w wyniku działań atmosferycznych uległa znacznemu zniszczeniu, po prostu wymaga, nawierzchnia wymaga wymiany. I oczywiście jak wszędzie należy pomyśleć o dzieciach, o placach zabaw. To, tego, to wszystko, co no, w tej dzielnicy powinno być. A oczywiście jakby podsumowanie, ale od tego trzeba by zacząć, iż trzeba wyciągnąć z szuflady pana prezydenta plan rewitalizacji tej części miasta. Plany te już zalegają od długiego czasu, ciągle się o nich zapomina, ale w końcu warto o nich przypomnieć. Raz, a dwa, że warto wziąć się do roboty i rozpocząć ich realizację.
Tak, to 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 to.
No ale to, ja mówię, no, no na swojej posesji każdy porządek utrzymuje, ale na zewnątrz, no przecież to, to jest nie do pomyślenia, żeby takie...
No, na zewnątrz nie. To jest makabra, makabra. Tutaj jak przyjdzie zima, wiosna, lato i ten, i jesień.
Ale to, ale to zimą odśnieżają chociaż?
A skąd?
Tutaj nie odśnieżają.
O, skąd? My tu przychodzimy łopatami, odwalamy, żeby to ludzie przeszli.
A, a Łęczyńska jest przejezdna?
No, Łęczyńska tak.
Łęczyńska tak, ale tutaj w boku, no to przecież ile tych uliczek jest w boku.
No nie, to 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 absolutnie, absolutnie tego.
No, no.
Główna ulica ta, bo to autobusy, trolejbusy chodzą, to, to, to wiadomo.
No, no tak, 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 tak.
A tutaj to skąd? To jak ta, ta zima to była, tyle to śniegu, to myśmy wychodzili wszyscy łopatami odwalali.
Tak, tak.
Ani przejść, ani przyjechać, nic.
No to jest przecież... No.
Tam jeszcze alejowskie te boczne uliczki, to, to ludzie, no to wszyscy, i dzieci, kto mógł, i, i, i wywozili po prostu, bo to wąskie uliczki nie było gdzie uciekać, wywozili normalnie sami.
No tak, tak, tak. Tak, tak. Tak. No.
Nikt się nie zajął tym.
Dobrze. Dzięki. To poproszę ulotkę.
Ma pan ulotkę?
Przyjdę z ulotką.